Siemano, jestem Joe, a to jest piąty odcinek z Gothica trzy Zmierzch Bogów. Sobie sądzę i dam radę. Sorry. Czekajcie, tylko zejdę powoli, jakoś żeby żyć nie zastracił dużo. W ogóle straciłem. Eee, tam byłem, nikogo tam nie... Czekajcie. Nikogo tam nie było, tylko parę skrzynek.
Nie ma tu nic więcej.
Parę skrzynek tam było. Czemu mapa nie działa? O, jest. Jesteśmy tutaj, musimy iść do Geldern za chwilę. W tym odcinku pójdziemy do Geldern. Tylko weźmiemy misję sobie. I amulet. Gothic e, trzy Zmierzch Bogów, no to taka gra, co się no takie błędy ma. O, o ma, mamy ten teleportacyjny. Ech. Nawet bram nie ma, nie? To jest takie... Serio ta wioska, że... Akurat, że tu wylądowałam, a nie w Gerdel, Gerdel, Gerdel. Nie wiem, jak się mówi. A my zatem ruszamy, tylko pójdziemy najpierw po... M M okazje działają. Wolę z mieczem chodzić. Bo jestem ninja. Uja, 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 uja. No teraz nawala, nie?
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
A to trzeba mieć też tą energię, ja. No to spoko. Nie wiedziałem.
Wydajesz się nie mieć wątpliwości.
Trzeba wziąć i pójdziemy sobie powalczyć chwilę.
Jasne. Czemu nie?
A patrz, tego zbiłem, tego zbiłem i
Ale to typowe.
rozmawiałem, jak jestem dobry, nie? Ja to wiem, o co chodzi, coś nie będę.
Ciebie to obchodzi.
Mo, w, l, a,
Bo drugi raz, raz nagrywam, tylko że nie wczyta, nie zapisałam wtedy gry,
pr, za,
Każdy ma swoje problemy, nawet ja.
nie?
w, na, k, a, n, o, jak,
Ważne, że ja wiem, o co chodzi. A coś się zatrzymujcie co chwilę.
Lepiej się nie wtrącaj.
kim, je, gdzie, w, dla, hej, je, s,
Gerden.
Ale to straszne.
ma, ja,
On jest złodziejem i nie może iść po ten amulet.
a, do.
Dobrze ci radzę.
I my musimy ok okraść. A przed tym jeszcze byśmy poszli trochę powalczyć chyba.
Wiedziałam to od samego początku.
Albo nie.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Przed tym byśmy mogli się trochę przespać. No nie wiem, przespać się czy nie.
Wydajesz się nie mieć wątpliwości.
O.
Jasne.
Cholera!
Jest łóżko.
Co jest?
No nareszcie. Nie, dzisiaj dokąd ja śpię do nocy.
Śpi do poranka, do poranka, no. Jest poranek. Ładny dzionek. Lecimy do Geldern. Geldern.
Ale to straszne.
Geldern. Tak na sprincie, nie?
Dobrze ci radzę.
No tak fajnie, no, no. Musimy iść tędy, tam przez wodę.
Wiedziałam to od samego początku.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
To spację też będę naciskać, żeby iść. No to lecimy. To jest tak to. M. To tędy jeszcze teraz coś. Tędy mogę? Mogę, to pójdziemy tędy. Bo chyba nawet trzeba, bo ja nie znam tak drogi. To jest do Geldern. A to chyba wiem co idzie, co to jest za wioska. Zaraz zobaczymy. I musiał mieć kamień z tamtej wioski. Teleportacyjny. Bo kamień to wiecie. Się obawiam potworów tutaj. Wolę zapisać grę. Żeby znowu tych bajzonów nie iść. Trochę się zapisuję, no ale... Na pewno chcesz napisać grę? Nie wiem, czego napisać, no ale... Mogą być potwory. Najbardziej się obawiam topielców. Uuu. Czekajcie, jaki lak był. Dobra. Albo jakiś roz rozpruwaczy na przykład. O! To my ich ominęliśmy bokiem, nie? Mm, fajnie. To jest M. Jedę tędy. Czyli teraz jak pójdę tędy. No to idziemy tędy. Trzeba iść tędy. O, do Geldern. Do Geldern? Do Geldern. Łodzie krwobita. To bliska droga do Geldern. Myślałem, że trochę tak dalej. Sorki za lagi, sorki. Oje. Pamiętam, o, przypominam sobie tutaj tę drogę, no, no. I tam będzie Geldern zaraz. No, a jak? Tu jest chyba jego brat. Tego Anago, Ana, Anago, Anago, a, nie wiem. Ale widać, widać, że lepszy, lepszy zamek. Taki, o. Nawet się pytali. Strażników mają do dupy. Orek by przyszedł. No i co? Drzwi, nie mogę. I nie chcę. To byśmy się siły się nauczyć, no. Kogo?
Ciężka jest praca kowala.
No ciężko, no i się tam. A ciężka jest ty. Mam jeszcze ciężko, cięższej.
Powinien był wiedzieć.
Też się nie pytają. To też się nie pytają.
In.
Na pewno masz jeszcze wiele... Nie zawraca. Interesujące.
O, jest druid. Nie, to jest druid.
Naucz mnie czegoś o prastarej magii.
Eee, ja to widzę. A, nie, tego nie chcę. Chcę jak ksią książki chciał poczytać. O, schowana książka. Tam
Na początku krainę tę zamieszkiwali koczownicy i wieczny wskazał im drogę.
Jezu, że... O! Wiecznie. Prawie wieczne. No, dobra, teraz tego... Nie, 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 nie wiesz, nie wiesz. Jakbym wziął, to by na pewno mnie zabili, nie?
I Innos przemówił do wiecznego wędrowca: odłóż swój kostur. I w jego miejsce Innos dał mu berło i wieczny wędrowiec został jego sługą.
My tu już koksy jesteśmy, patrzcie, no. E, wie, wiedza. No gdzie jest ten? Gdzie ma ten amulet? To on się nazywa w ogóle? B. A nie, to było tutaj. O. Same... A dobra, no to tak. Musimy ukraść amulet, ale komu? Na kogoś na dyten. Na dynalowy? Nie wiem. Jakoś nadyma ten i ja nie wiem, jak go ukraść, czekajcie.
To ta sama stara sztuka.
Wojownik.
Jasne.
O, handlarz.
Dzień dobry. Co?
Ale on tam zbroi na pewno nie ma.
Tak.
Same mikstury, no wiedziałem. Siarka, no fajnie, fajnie. Jak zrobiliśmy petardy, to będziesz pro. A gdzie on może być, ten gość?
Tak, pewnie.
Sorki za lagi, no ale...
Miło się z tobą gada.
Nic nie poradzę na to. Kufer. Wojownik, on mieszka... O, dwóch nawet.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
No dawaj, no jest jakiś co... O, handlarz. Też nie ma zbroi.
Zmierz się ze mną na arenie. Postaram się nie zrobić ci krzywdy.
Nie martw się. Nie sądzę, byś mógł mnie skrzywdzić, gdy twoja twarz znajdzie się w błocie.
E! Zapisz i z nim powalczymy, jak, jak będziemy mogli. Ten odcinek będzie na dwie części podzielony, bo weszłem do Geldern, się rozejrzeć.
Chwilkę się zrelaksuję. Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Co?
Nie da się bić.
Witaj. Potrzebuję informacji.
Wojownik! Przyszedłeś nas wyzwać?
Nie. Powiedziałem, że potrzebuję informacji.
A, słaby z ciebie wojownik. Walcz ze mną! Pokaż, że jesteś mężczyzną!
Pokażę ci coś więcej. Walczmy.
Więc dobrze.
Idź do zarządcy areny i powiedz mu, żeby przygotował walkę.
Żeby zmierzyć się ze mną, musisz najpierw stanąć do walki z Johanem. Na...
Nie zawracaj mi głowy.
Ty zarządca.
Czego chcę?
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Witaj. Mieszkasz tutaj?
Nie poznajesz mnie?
Nie.
Głupcze! Jestem mistrzem wojowników w Geldern. Wszyscy mnie znają.
A może trzęsą się ze śmiechu?
No a ja nie.
Ha! Poje...
Dlaczego?
Ha! Przekonasz... Idź do...
No gdzie jest ten mistrz walki? O, chyba to jest ten. Nie, to ten.
Nie zawracaj mi głowy.
Ojo. O, jest to chyba ten zarządca.
Postanowiłem stoczyć pojedynek z jednym z twoich mistrzów.
Ha! Ty oto za... Najpierw idź.
Dobra. Sorki gościu, no ale musisz...
Chodź tu, chłopcze.
Ludzie, walka. Jakbym go z połowy życia. Ocie. Masz zbroję, to nie fair.
O rany! W nogi!
Mogę teraz iść go chyba dobić, tam doklepać.
Wygrałeś. Musisz walczyć z jeszcze jednym. Pośpiesz się. Za dużo tu walki.
Zapiszę, no nie, nie powiem, że postaram się, bo przegram na pewno z nim. On już jest z wyższej półki. Ten gościu, no ale... Ale trzeba najpierw coś zjeść, czekajcie. Mam mało życia na medalonie. Ale uciekł. Szkoda, że nie dało się rady go zabić, no ale...
Chodź, hej ludzie! Walka!
O, ciężko, ciężko będzie, ciężko. Bronus. Bronus.
Może jakieś uniki robię, jakoś mi się wbijał ten miecze, nie wiem jak to się robi. Czy jest... Ocie. I...